25 stycznia już po raz kolejny w Kozienicach gościło objazdowe Kino Orange. W repertuarze trzeciej filmowej niedzieli w KDK znalazły się zarówno propozycje dla najmłodszych, jak i dorosłych kinomanów. Można było obejrzeć Paddingtona, Panią z przedszkola, Bezwstydnego Mortdecai'a, Carte Blanche czy Hiszpankę. Mieszkańcy chwalą sobie tego typu przedsięwzięcia i coraz liczniej biorą w nich udział.
Ja to się cieszę, bo jest blisko. Można skorzystać właśnie i najnowsze filmy są pokazywane, także polecam.
Świetna sprawa, szczególnie ceny dużo niższe niż normalnie w kinie.
Tak trzeba trzymać, proszę panią. No.
Czyli dobra.
Tak jest, tak jest.
Ja często jeżdżę do Warszawy też do kina, ale tutaj to jest naprawdę bardzo potrzebne.
Bardzo mi się podoba. Super sprawa, nie zawsze się gdzieś chce wyjechać. Czasem nie można, bo dzieci małe, bo nie ma z kim zostawić. A tak to można przyjść i obejrzeć.
Jak widać, nie trzeba wyjeżdżać z miasta, aby móc obejrzeć najnowsze filmy. Organizatorami filmowej niedzieli byli Kozienicki Dom Kultury imienia Bogusława Klimczuka oraz Kino Orange.